Siemanko. Dzisiaj przedstawię Wam moje typowanie miejsc w tabeli Ekstraklasy na sezon 2025/2026. Zanim przejdziemy do meritum, jeśli materiał Ci się podobał, daj lajka pod filmikiem i zostaw suba, co pomoże dotrzeć temu materiałowi do większej ilości odbiorców. Zapraszam na materiał. Miejsce 18. Lechia Gdańsk. Lechia w poprzednim sezonie zmobilizowała się do lepszej gry w drugiej części sezonu. Lechia miała problem ze stabilną grą, a 14. miejsce w tabeli zagwarantowali sobie dzięki fatalnej grze spadkowiczów. Z minusową liczbą punktów i z brakiem jakościowych wzmocnień będzie im bardzo ciężko. Miejsce 17. Piast Gliwice. Piast Gliwice od dłuższego czasu było ligowym średniakiem. Jednak w tym momencie beniaminki z pierwszej ligi spowodują, że Piast będzie według mnie w tym roku w strefie spadkowej. Miejsce 16. Zagłębie Lubin. Zagłębie Lubin jest w takiej samej sytuacji jak Piast Gliwice. Dlatego uważam, że będą walczyć o utrzymanie. Mimo sporej wartości klubu 15,48 miliona euro według Transfermarktu mogą rozczarować. Miejsce 15. Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Termalica moim zdaniem w Ekstraklasie się utrzyma. Dobrze pamiętamy, że Termalica urywała punkty typowym klubom z Ekstraklasy. Legia pewnie się za nimi stęskniła. Miejsce 14. Wisła Płock. Po spadku z Ekstraklasy w krótkim czasie powróciła z pierwszej ligi. Wydaje mi się, że klub ten przez dłuższy czas będzie typowym średniakiem w Ekstraklasie. Miejsce 13. Arka Gdynia. Wzmocniona i głodna Ekstraklasy Arka Gdynia, na dodatek z całkiem niezłymi nowymi nazwiskami, może zabrać punkty drużynom walczącymi o lepsze pozycje, co spowoduje całkiem niezły wynik na koniec sezonu. Miejsce 12. Radomiak Radom. Od dłuższego czasu ten ekstraklasowy średniak, który pokazuje, że coraz lepiej z roku na rok zdamawia się w Ekstraklasie, myślę, że w tym roku będzie tak samo. Miejsce 11. GKS Katowice. To kolejny głodny ekstraklasy klub, który udowodnił w tamtym roku 8. pozycją, że jest w stanie walczyć o wysokie pozycje. Miejsce 10. Korona Kielce. Bogatszy klub, który swoją świetną grą w drugiej części sezonu z klasą wyszedł spod opresji spadku. Gdyby grali tak od początku, mogliby mocniej namieszać w tabeli. W tym roku jest taka możliwość. Miejsce 9. Cracovia. Cracovia w tym roku będzie miała cięższe zadanie do wykonania. Mocniejsze drużyny spowodują problemy Cracovii w tabeli. Miejsce 8. Górnik Zabrze. Jestem przekonany, że Lukas Podolski zrobi z tego klubu drużynę, która jest w stanie walczyć o powrót do elitarnych miejsc z gwarancją gry w eliminacjach o puchary, ale jeszcze nie w tym roku.
Miejsce siódme. Motor Lublin. Z właścicielem Zbigniewem Jakubasem w tym roku aspiruje tak samo jak Górnik o grę na miejscach z możliwością gry w pucharach. Ale też uważam, że to jeszcze nie teraz. Miejsce szóste. Legia Warszawa z problemami finansowymi spowoduje, że Legia w tym roku odnotuje bardzo słabe miejsce i będzie w Warszawie rozczarowanie. Miejsce piąte. Jagiellonia Białystok. Jestem bardzo ciekaw Jagiellonii w tym sezonie. Ciężko mi ocenić tą drużynę na ten moment, ale uważam, że w tym sezonie odnotuje jeden z gorszych sezonów. Brak większej ilości wzmocnień nie pomoże drużynie. Miejsce czwarte. Widzew Łódź. Jeśli chodzi o drużynę Widzewa, obstawiam, że ta drużyna będzie w tym roku czarnym koniem. Nowy właściciel Robert Dobrzycki zadbał o jakościowe transfery i jestem przekonany, że ten rok będzie dla widzewiaków przełomowy. Miejsce trzecie. Pogoń Szczecin. Pogoń w tym roku moim zdaniem pokaże, na co ich stać. Mocne wzmocnienia, zgrany zespół może dać portowcom oczekiwany sukces. Miejsce drugie. Lech Poznań. Lech w tym roku na pewno będzie chciał zdobyć mistrzostwo drugi raz z rzędu. Jednak moim zdaniem w tym roku mistrzem zostanie Raków Częstochowa, wzmocniona, podrażniona po tamtym sezonie z Markiem Papszunem, w tym roku zdominuje ligę.